Po 5 latach braku kontaktu otrzymałem e-mail od mojego syna, ale kiedy przeczytałem go uważnie, poczułem, jak świat zatrzymuje się pod moimi stopami. Moje serce zamarło w klatce piersiowej, a ręce zaczęły drżeć tak mocno, że musiałem odstawić kubek z kawą na biurko. Słowa na ekranie rozmywały się i wyostrzały, jakby mój umysł odmówiał przyjęcia tego, co właśnie zobaczyłem. Tato, wiem, że minęły lata, ale mama w końcu powiedziała mi prawdę. Wiem już, dlaczego nie próbowałeś się ze mną kontaktować przez te wszystkie lata. Wiem, że nie chciałeś mnie w swoim życiu, bo miałeś nową rodzinę. Mama mówiła, że nie powinienem ci przeszkadzać, bo byłeś szczęśliwy bez nas. Ale chciałbym ci podziękować za alimenty, które przesyłałeś. Przynajmniej o tym nie zapomniałeś. Czytałem te słowa w kółko. Każde z nich uderzało we mnie jak młotem. Moja nowa rodzina? Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Jaką nową rodzinę? Przez te 5 lat żyłem jak pustelnik, pogrążony w depresji, ponieważ sąd przyznał pełnię władzy rodzicielskiej mojej ex-żonie Marcie, a ona zabroniła mi jakichkolwiek kontaktów z Adamem. Nie przesyłałem żadnych alimentów. To ona odmówiła ich przyjmowania, twierdząc, że nie potrzebujemy jej brudnych pieniędzy. Krew uderzyła mi do głowy z taką siłą, że poczułem zawroty. Ściany mojego małego mieszkania zdawały się zbliżać do siebie, a powietrze stało się gęste jak syrop. 5 lat. 5 lat mojego życia spędzone na myśli, że mój syn mnie nienawidzi, że nie chce ze mną rozmawiać, że jestem dla niego tylko złym wspomnieniem. A tymczasem złapałem telefon trzęsącymi się rękami i wybrałem numer adwokata, który prowadził moją sprawę rozwodową. Głos mi się łamał, gdy tłumaczyłem sytuację. Panie Kowalski, to naruszenie postanowień sądu. <sighs> Kimemin, powiedział. Jeśli była żona kłamała dziecku na pana temat i uniemożliwiała kontakt, możemy to wykorzystać. Ma pan ten e-mail? Oczywiście, że miałem. Wydrukowałem go 3 razy, jakbym bał się, że zniknie z ekranu. Każde słowo wyryte w mojej pamięci, jak blizna. Kiedy rozłączyłem się z prawnikiem, usiadłem w ciszy swojego mieszkania i po raz pierwszy od 5 lat pozwoliłem sobie na płacz. Nie był to płacz żalu, to był płacz wściekłości. Czystej, przenikającej do szpiku kości wściekłości na kobietę, która ukradła mi syna i ukradła jemu ojca. Następne dni spędziłem na gorączkowych przygotowaniach. Zebrałem wszystkie dokumenty z okresu rozwodu, przeszukałem pocztę elektroniczną w poszukiwaniu dowodów moich prób skontaktowania się z Adamem, które były ignorowane lub blokowane. Znajomy prywatny detektyw pomógł mi ustalić, gdzie obecnie mieszka moja była żona. Okazało się, że przeprowadziła się do luksusowego osiedla, podczas gdy przez lata mówiła sądowi, że walczy z biedą. Zimna kalkulacja zastąpiła pierwotny szok. Po raz pierwszy od 5 lat czułem się żywy, napędzany celem. Każdy dzień zaczynałem od spojrzenia na wydrukowany e-mail Adama, przypominając sobie o wściekłości, która stała się moim paliwem. Adwokat działał szybko. W ciągu 2 tygodni mieliśmy już wniosek o ponowne rozpatrzenie sprawy o opiekę oraz oskarżenie o naruszenie postanowień sądu. Ale to nie wystarczało. Chciałem, żeby Marta poczuła dokładnie to, co ja przez te 5 lat. Bezsilność, ból i poczucie straty. Zacząłem od subtelnych działań. Dowiedziałem się, że pracuje jako księgowa w średniej wielkości firmie. Anonimowe zgłoszenie do Urzędu Skarbowego o podejrzeniu nieprawidłowości w jej rozliczeniach było tylko początkiem. Wiedziałem, że prowadzi podwójną księgowość dla kilku małych firm. Praktyka nie do końca legalna, ale powszechna. Jeden telefon do odpowiednich organów i jej mały biznes na boku stał pod znakiem zapytania. Ale prawdziwa satysfakcja przyszła, gdy odkryłem, że kłamała nie tylko mnie. Jej nowy partner, z którym mieszkała już od 3 lat, nie wiedział o istnieniu Adama. Przedstawiała się jako bezdzietna kobieta, gotowa do rozpoczęcia nowej rodziny. Ten mężczyzna, Robert, był zamożnym przedsiębiorcą, właścicielem kilku restauracji, który najwyraźniej planował z nią przyszłość. Poświęciłem tygodnie na obserwację ich rutyny. Dowiedziałem się, że Robert planuje jej oświadczyny podczas romantycznego weekendu w Krakowie. Idealna okazja do działania. Zorganizowałem spotkanie z Robertem pod pretekstem zainteresowania inwestycją w jedną z jego restauracji. Był to miły, otwarty mężczyzna w moim wieku, który z entuzjazmem opowiadał o swoich planach na przyszłość. Gdy wspomniał o swojej partnerce, którą nazywał miłością swojego życia, poczułem znajomy ucisk w żołądku. Planujemy dzieci, Surna, powiedział z uśmiechem. Marta zawsze mówiła, że chce być matką, ale nigdy nie miała okazji. Ma tyle miłości do dania. Siedziałem naprzeciwko niego w jego eleganckiej restauracji i czułem, jak wściekłość miesza się z litością. Ten człowiek był niewinny w całej tej sytuacji, ale stał się częścią kłamstwa Marty. Czy powinienem mu powiedzieć? Czy miałem prawo niszczyć jego szczęście dla swojej zemsty? Ostatecznie postanowiłem, że prawda sama znajdzie sobie drogę. Wysłałem mu e-mail z kilkoma zdjęciami Adama i kopią aktu urodzenia. Bez komentarza, bez wyjaśnień, tylko fakty. Następnego dnia mój telefon nie przestawał dzwonić. Robert był w szoku, wściekły i zrozpaczony. Marta próbowała się tłumaczyć, wymyślając coraz bardziej skomplikowane kłamstwa. Ale było już za późno. Ich związek rozpadł się w ciągu jednego dnia. Ale to wciąż nie było wszystko. Chciałem, żeby Marta poczuła się tak samo bezsilna, jak ja czułem się przez te 5 lat. Chciałem, żeby straciła kontrolę nad sytuacją, tak jak ja ją straciłem. Tymczasem w sądzie sprawy rozwijały się w moją stronę. Adwokat przedstawił wszystkie dowody manipulacji i kłamstw Marty. E-mail od Adama był kluczowym dowodem.
Pokazywał jasno, że dziecko było dezinformowane na temat moich intencji i działań. Dzień przesłuchania Marty w sądzie był dniem, na który czekałem od tygodni. Siedziała w ławie świadków blada i trzęsąca się, próbując tłumaczyć swoje działania. Sędzia pytał ją bezpośrednio o powody uniemożliwiania kontaktu między mną a synem. Uważałam, że to będzie lepsze dla dziecka. Mówiła łamiącym się głosem. Nie chciałam, żeby Adam cierpiał z powodu niepewnej sytuacji. A co z tym, że mówiła pani dziecku, iż ojciec nie chce z nim kontaktu? Sir, zapytał sędzia. To była próba ochrony go przed odrzuceniem. Ona szeptała. Siedziałem na sali i patrzyłem, jak kobieta, która zniszczyła mi życie, rozpada się psychicznie. Powinniśmy czuć satysfakcję, ale było to dziwne uczucie. Mieszanka ulgi, triumfu i pustki. Wyrok był dla mnie korzystny. Odzyskałem prawa rodzicielskie, a sąd nakazał Marcie przeprowadzenie terapii rodzinnej. Ale prawdziwa satysfakcja przyszła później. Kilka tygodni po wyroku spotkałem się z Adamem po raz pierwszy od 5 lat. Był już 18-latkiem, dorosłym młodym mężczyzną, ale wciąż moim synem. Spotkanie było niezręczne. Przez chwilę żaden z nas nie wiedział, co powiedzieć. Przepraszam, tato. No, powiedział w końcu. Nie wiedziałem. Mama mówiła mi, że nie chciałeś ze mną rozmawiać, że masz nowe życie. Objąłem go i poczułem, jak 5 lat żalu i bólu spływa z moich ramion. To nie była twoja wina, synu. Nigdy nie była. Opowiedział mi o swoim życiu, o szkole, o planach na studia. Był inteligentnym, wrażliwym młodym człowiekiem i z dumą stwierdziłem, że mimo wszystko wyrósł na dobrego człowieka. Dlaczego mama to robiła? Tanano zapytał podczas jednego z naszych spotkań. To było trudne pytanie. Jak wyjaśnić dziecku, że jego matka była zdolna do tak skomplikowanej i długotrwałej manipulacji, że jej potrzeba kontroli była silniejsza niż dobro dziecka? Czasami dorośli robią złe rzeczy, myśląc, że to właściwe. Powiedziałem. Twoja mama prawdopodobnie myślała, że chroni cię przed bólem, ale nie zdawała sobie sprawy z bólu, który ci zadawała. Adam skinął głową, ale widziałem w jego oczach smutek. On też został skrzywdzony przez te wszystkie lata kłamstw. W międzyczasie sytuacja Marty pogarszała się. Strata Roberta i ujawnienie jej manipulacji wprowadziły ją w głęboką depresję. Straciła pracę po tym, jak kontrola skarbowa wykryła nieprawidłowości. Musiała sprzedać dom i przeprowadzić się do małego mieszkania. Czasami widziałem ją na ulicy. Wyglądała na starszą niż jej lata, zmęczoną i pokonaną. Part of me, bardzo mała część, czuła litość, ale większa część pamiętała o 5 latach samotności, o łzach wylanych z tęsknoty za synem, o nocy spędzone na myśleniu o tym, co mogłem zrobić źle. Pewnego dnia Adam powiedział mi coś, co utkwiło mi w pamięci.
Wiesz, tato, myślę, że mama potrzebowała cię bardziej, niż się wydawało. Po rozwodzie była bardzo nieszczęśliwa. Może dlatego robiła te rzeczy, żeby mieć nad czymś kontrolę. Te słowa sprawiły, że przez moment zawahałem się w swojej zimnej satysfakcji. Czy Marta była po prostu złamaną kobietą, która robiła złe rzeczy z rozpaczy? Czy jej zachowanie wynikało z bólu, a nie ze złośliwości? Ale potem przypomniałem sobie ten e-mail od Adama, te lata cierpienia, te bezsenne noce spędzone na rozmyślaniu o tym, dlaczego mój syn mnie nienawidzi. Nie, współczucie miało swoje granice. Każdy ma swoje problemy, ale nie każdy decyduje się niszczyć życie innym ludziom. Miesiące mijały, a moja relacja z Adamem stawała się coraz silniejsza. Pomagałem mu w przygotowaniach do matury, rozmawialiśmy o jego planach studyjnych. Powoli budowaliśmy to, co zostało zniszczone przez lata separacji. Pewnego dnia Adam powiedział mi, że jego matka chce się ze mną zobaczyć. Mówi, że ma ci coś do powiedzenia. Nons, wyjaśnił. Długo zastanawiałem się nad tym spotkaniem. Część mnie chciała odmówić, zachować dystans i zimną satysfakcję z zemsty. Ale inną częścią była ciekawość. Co chciała mi powiedzieć? Spotkaliśmy się w małej kawiarni w centrum miasta. Marta wyglądała kiepsko. Schudła, miała worki pod oczami, a jej dawna pewność siebie zniknęła. Siedziała naprzeciwko mnie, nerwowo bawiąc się serwetką. Dziękuję, że zgodziłeś się na to spotkanie. I Jebersoni zaczęła cicho. Milczałem, czekając na to, co ma do powiedzenia. Wiem, że nie mam prawa prosić cię o przebaczenie. Kunaria, kontynuowała. To, co robiłam przez te lata, to było złe. Wiem to teraz. Jej głos był ledwo słyszalny. Po rozwodzie byłam tak wściekła, tak skrzywdzona. Czułam, że zabrałeś mi przyszłość, którą sobie wyobrażałam. I chciałam, żebyś cierpiał tak jak ja. Patrzyłem na nią i czułem dziwną mieszankę emocji. Złość była wciąż tam, ale towarzyszyło jej coś innego. Zmęczenie. Zmęczenie całą tą sytuacją, całą tą wściekłością, która pochłonęła tyle lat naszych istnień. Ale widzę teraz, jak bardzo skrzywdziłam Adama. Mówiła dalej, a łzy zaczęły spływać po jej policzkach. On cierpiał przez te wszystkie lata, myśląc, że jego ojciec go nie kocha. A ja robiłam to z egoizmu. Milczałem wciąż, pozwalając jej mówić. Nie oczekuję przebaczenia, szeptała. Wiem, że tego, co robiłam, nie da się cofnąć. Ale chciałam, żebyś wiedział, że żałuję. Naprawdę żałuję. Po długiej chwili milczenia odezwałem się po raz pierwszy. Wiesz, Marta, przez 5 lat myślałem o tym, co ci powiem, kiedy w końcu się spotkamy. Przygotowywałem przemowy pełne wściekłości i żalu. Ale teraz, patrząc na ciebie, widzę tylko zmęczoną kobietę, która zniszczyła własne życie w imię zemsty. Podniosła na mnie wzrok, a jej oczy były pełne nadziei i strachu jednocześnie.
Nie mogę ci przebaczyć. Arsem, powiedziałem powoli. Nie teraz. Może kiedyś, dla dobra Adama. Ale to, co robiłaś, zabrało mi 5 lat życia z moim synem. 5 lat, których nie odzyskam. Skinęła głową, rozumiejąc. Eli, dodałem, nie chcę już walczyć. Nie chcę więcej nienawiści. Adam potrzebuje nas obojga, a ja chcę skupić się na budowaniu z nim relacji, nie na niszczeniu twojej. Wstałem od stolika. To wszystko, co mam ci do powiedzenia. Gdy wychodziłem z kawiarni, poczułem dziwną ulgę. Nie był to triumf, jakiego się spodziewałem. To było coś więcej. To było zamknięcie pewnego rozdziału. Kilka miesięcy później Adam zaczął studia informatyczne. Podczas uroczystości rozdania dyplomów maturalnych siedziałem w pierwszym rzędzie i czułem dumę, jakiej nie doświadczałem od lat. Mój syn, mimo wszystkich przeciwności, wyrósł na mądrego, wrażliwego młodego człowieka. Marta też była na uroczystości, siedziała z tyłu sali. Nasze spojrzenia spotkały się przez chwilę. Było w nich zrozumienie, że oboje zostaliśmy zmienieni przez te wszystkie lata konfliktu. Później podczas przyjęcia Adam podszedł do mnie. Tato, cieszę się, że jesteś tu ze mną. Nie ma miejsca, w którym wolałbym być. Hidi you, odpowiedziałem szczerze. Tej nocy, wracając do domu, myślałem o drodze, którą przeszedłem. Zemsta, którą planowałem i wykonałem, przyniosła mi pewną satysfakcję. Ale prawdziwe szczęście przyszło z odbudowania relacji z synem. Marta zapłaciła za swoje czyny. Straciła miłość, pracę, stabilność finansową. Ale czy to sprawiło, że poczułem się lepiej? Częściowo tak. Sprawiedliwość zostanie wymierzona. Prawda wyszła na jaw, a Marta musiała zmierzyć się z konsekwencjami swoich działań. Ale prawdziwa nagroda nie była w jej karze. Była w odzyskanych relacjach z Adamem. Miesiące mijały, a ja i Adam zbliżaliśmy się do siebie. Poznałem jego dziewczynę, Agnieszkę, miłą dziewczynę studiującą medycynę. Widząc ich razem, przypomniałem sobie siebie w ich wieku, pełnego marzeń i nadziei na przyszłość. Pewnego wieczoru Adam przyszedł do mnie z poważną miną. Tato, chcę cię o coś zapytać, ale nie wiem, czy to właściwe. Pytaj o wszystko. Enimonom. Zachęciłem go. Czy kiedykolwiek będziesz w stanie przebaczyć mamie? To było pytanie, nad którym zastanawiałem się od miesięcy. Nie wiem, odpowiedziałem szczerze. Wściekłość może powoli ustępować, ale ból, ból pozostaje. Straciłem 5 najważniejszych lat twojego życia. Widziałem cię jako dziecko, a następnie jako dorosłego mężczyznę. Wszystko pomiędzy. Tego nie odzyskam. Adam skinął głową. Rozumiem. Ale myślę, że mama naprawdę żałuje. Wim! Nas, powiedziałem. I może któregoś dnia to będzie wystarczające. Ale teraz chcę skupić się na nas, na odbudowywaniu tego, co zostało zniszczone. Rok później Adam ukończył pierwszy rok studiów z bardzo dobrymi wynikami. Podczas kolacji świętnej, którą zorganizowałem, powiedział mi coś, co zostanie ze mną na zawsze.
Wiesz, tato, przez te wszystkie lata myślałem, że czegoś mi brakuje. Nie wiedziałem, co to. Teraz wiem, brakowało mi ojca. Te słowa były więcej warte niż cała zemsta, którą zaplanowałem i wykonałem. One oznaczały prawdziwe zwycięstwo. Nie nad Martą, ale nad okolicznościami, które próbowały nas rozdzielić. Dziś, 2 lata po tym pamiętnym e-mailu, mogę powiedzieć, że moja zemsta zakończyła się sukcesem. Ale nie w sposób, jakiego się spodziewałem. Prawdziwą zemstą nie było zniszczenie życia Marty. Było odzyskanie syna, odbudowanie więzi, którą próbowała zniszczyć. Czasami wciąż mam złe dni, kiedy wspominam te 5 straconych lat, ale coraz częściej myślę o przyszłości. O tym, jak Adam będzie kontynuował studia, o tym, czy kiedyś założy rodzinę, o tym, że będę mógł być częścią jego życia. Marta. Czasami słyszę o niej od Adama. Podjęła terapię. Próbuje ułożyć sobie życie na nowo. Jest sama, ale może to dla niej lepsze. Może w końcu nauczy się żyć ze sobą, nie próbując kontrolować innych. Co do mnie, nauczyłem się, że zemsta może przynieść satysfakcję, ale prawdziwe szczęście przychodzi z przebaczenia. Nie przebaczenia Marcie, jeszcze nie jestem gotowy, ale przebaczenia sobie za te wszystkie lata, które spędziłem na gniewie i żalu, zamiast na szukaniu sposobów na odzyskanie syna. Ten e-mail, który wszystko zaczął, wciąż mam zapisany na dysku. Czasami go czytam, przypominając sobie, jak poczułem się w tym momencie. Ale już nie czytam go z bólem. Czytam go z wdzięcznością. Gdyby nie te słowa Adama, może nigdy nie dowiedziałbym się prawdy. Może przeszedłbym przez resztę życia, myśląc, że syn mnie nienawidzi. Dziś wiem, że największą zemstą na kłamstwie jest prawda. A prawda jest taka. Mimo wszystkich prób jej zniszczenia, miłość między ojcem a synem okazała się silniejsza od manipulacji, kłamstw i czasu. I to, myślę, jest jedynym zwycięstwem, które naprawdę się liczy. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.